Witam. Dzisiejszym tematem będzie wolność. Będziemy rozważać na temat wolności. I na temat właśnie wolności napisano tomy różnych opracowań, różnych tekstów, ale ja ich, ja je niekoniecznie czytałam, także to, co powiem, nie jest kopią tych filozoficznych wynurzeń profesjonalnych filozofów, tylko moje zdanie. Wolność jest niby przez wszystkich rozumiana, ale jak próbujemy ją zdefiniować lub sobie wyobrazić, to zaczyna się sprawa komplikować. Bo okazuje się, że im bardziej wchodzimy w temat, tym mniej wolności pozostaje na wolności. Wolność najchętniej rozumielibyśmy jako stan, w którym robimy, co chcemy. Ale jakbyśmy na przykład chcieli, aby ktoś, kto nam przeszkadza w robieniu tego, co chcemy, przestał nam przeszkadzać, czyli jakoś zniknął. Sam nie zniknie, więc trzeba mu w tym pomóc. Ale za taką pomoc, jak ją wykryją, to tracimy wolność na wiele lat. Poza tym, czy oby nam wolno usuwać wszystko, co przeszkadza w realizacji naszej wolności? Bo jeśli kogoś usuniemy, to czy nie naruszyliśmy jego wolności? Wolność przecież nie tylko nas dotyczy. Mamy na przykład wolność seksualną. Czy wobec tego w imię tej wolności można uprawiać hulanki seksualne i roznosić choroby oraz płodzić dzieci? Taka wolność skończy się za rok, kiedy komornik przyjdzie po alimenty. Chyba że sprawca uważa, że kłopot, który zrobił, jest tylko po jednej stronie. Takie pojęcie wolności w tej materii było jeszcze do niedawna. No teraz na szczęście się zmieniło. I chociażby z tego przykładu wynika, że rozumienie pojęcia wolności zmienia się. Wolność, na przykład wolność słowa, jeżeli weźmiemy pod uwagę. Do jakiego momentu możemy mówić i pisać na przykład publicznie, co chcemy? Czy pisanie kłamstw i naruszanie czyjejś godności i dobrego imienia, od którego to wszystko zależy, jest wolnością? Dla kłamcy pewnie tak, bo mówi i pisze, co chce. A jak wygląda to ze strony jego ofiary? Życie ofiary zostało złamane przez egzekwowanie prawa do wolności słowa. Z drugiej strony brak wolności słowa, egzekwowany z kolei przez silną władzę, paraliżuje postęp i osłania przekręty tej władzy.
Czy wobec tego niemożność powiedzenia prawdy jest wolnością? Też nie. A jak zweryfikować prawdę, jeśli nie będzie komu takiej weryfikacji zrobić, bo prawda nie zostanie upubliczniona z powodu domniemania kłamstwa? Kto zweryfikuje weryfikującego? Wszystko to jest bardzo skomplikowane i nie da się w prosty sposób skodyfikować. A teraz weźmy wolność gospodarczą dla przykładu. Chcemy wolności gospodarczej, ale przez tą wolność często bankrutujemy lub doprowadzamy do bankructwa tych, z którymi przyszło nam konkurować. Jeśli otworzymy na przykład sklep, dajmy na to z butami, na jakiejś tam ulicy, to te nadmiarowe sklepy będą musiały zbankrutować. Mieszkańcy okolicy mają przecież ograniczone zapotrzebowanie na buty. Ten, który bankrutuje, sprawia kłopot społeczeństwu. Zużył zasoby na stworzenie przedsiębiorstwa, a teraz to się zmarnowało. Coś zostało wyprodukowane i nie ma na to zapotrzebowania i właśnie się marnuje. Stosy takich śmieci zalegają i zatruwają środowisko, a już zatruły je podczas ich niepotrzebnej produkcji. Poza tym ten, co zbankrutował, nierzadko przechodzi na utrzymanie społeczeństwa. To co, pozwolić na takie sytuacje, czy nie pozwolić? Czy ma być w imieniu wolności gospodarczej marnowanie zasobów, zanieczyszczanie środowiska i krwiożercza konkurencja, czyli wyścig szczurów? Czy to jest mądre wykorzystanie wolności? Czy może w imieniu wolnego wyboru wybierzemy co innego? Ale wówczas ci, dla których nie ma miejsca na rynku, będą czuli się, jakby im wolność została odebrana. Zostanie na rynku wtedy stara gwardia, która nie dopuści niczego poza swoją kliką. I tak źle, i tak niedobrze. Kto ma wydawać decyzje i na jakiej podstawie? Przed takimi dylematami będziemy stawali niebawem, urządzając świat na nowo. Do jakiego stopnia dopuścić wolność, czy może samowolkę? Wolność to czy anarchia? Czy każdemu z nas wolno zachować się tak, jak chcemy? Jak zareagujemy, jeśli ktoś będzie znęcał się nad innym, czy zrobi publiczną awanturę i temu podobne ekscesy? Ma wolność do tego, żeby to robić? Czy inni mają wolność do tego, żeby takich sytuacji nie było? Na każdym kroku wolność do czynienia tego, co chcemy, napotyka na ograniczenia i zakazy. To wobec tego, gdzie ona jest?
No otóż to, wolność nie jest absolutna. Wolność jest zawsze w relacji do czegoś. Do innych ludzi, do norm społecznych, do układów politycznych, do prawa ustalonego na dany moment i tak dalej. Poczucie wolności i jej ograniczenia mamy w sobie. Wiemy, do jakiego momentu musimy się ograniczać, a do jakiego momentu możemy żądać wolności wyboru spośród dostępnych możliwości. A dostępne możliwości są określone w, w prawie i normach społecznych, które się zmieniają. To jest tylko na jakiś tam moment. Okazuje się również, że każdy z nas ma gdzie indziej granicę dla własnej wolności. Położenie tej granicy zależy od cech człowieka, na przykład od tego, jaki poziom empatii posiada. Im mniejszy poziom empatii, tym będzie więcej żądał wolności dla siebie i nie brał pod uwagę potrzeb innych i szanowania ich prawa do wolności. Zależy również nasze poczucie wolności od poziomu lęku. Osoba z dużym poziomem lęku nie będzie domagała się egzekwowania swoich praw do samostanowienia, czyli do wolności decydowania o sobie, bo boi się reakcji innych. Boi się tego, że spotka się z agresją tych mało empatycznych i czuje się za słaba, żeby im się przeciwstawić. Egzekwowanie wolności zależy również od inteligencji. Osoba mało inteligentna będzie unikała sytuacji, w której o czymś ma zdecydować. Woli, jak jej się powie, co ma robić, bo sama nie wie. Zależy od możliwości kreacji. Osoba mało kreatywna będzie bezradna w obliczu wymyślenia czegoś i działania na własną rękę. Tak jak w filmie Monty Pythona Żywot Briana.
Nie musicie chodzić za nikim. Musicie sami decydować o sobie. Wszyscy jesteście niezbędni. Tak, wszyscy jesteśmy niezbędni. Wszyscy jesteście odmienieni. Tak, wszyscy jesteśmy odmienieni. Zaraz, ja nie. Cicho. Musicie wszyscy sami o sobie decydować. Tak, musimy wszyscy sami o sobie decydować. Właśnie. Powiedz nam, co mamy robić.
No i właśnie, powiedz nam, co mamy robić.
I tak ludzie reagują na wolność. Ludzie żądają wolności, a potem nie wiedzą, co z nią zrobić, bo brak im koniecznych przymiotów psychicznych do skorzystania z niej. Wreszcie, egzekwowanie wolności zależy od poziomu świadomości. Im wyższy poziom świadomości, tym taki człowiek będzie bardziej zwracał uwagę na potrzeby innych, ale co najważniejsze, będzie szerzej widział konsekwencje swoich zachowań dla społeczeństwa lub siebie. Czyli nie będzie żądał praw do czegoś, co przyniesie złe skutki. Im wyższy poziom świadomości, tym jest w stanie bardziej globalnie oceniać sytuację i bardziej wybiegać w przyszłość. Jednym słowem, poziom świadomości decyduje o wszystkim. Również o tym, jak człowiek zachowa się w obliczu decydowania o wolności swojej i cudzej. O decydowaniu o prawach w ogóle. Bo im niższy poziom świadomości, tym bardziej będzie się kierował pobudkami egotycznymi i egoistycznymi. Będzie wymagał dla siebie większej wolności niż dla innych. Jesteśmy w tej chwili, w chwili, w momencie, w tej chwili jesteśmy w momencie, kiedy nasza wolność jest coraz bardziej ograniczana. Władza stawia nas w sytuacji gotowanej żaby. Jeśli żaba zorientuje się w porę, że podwyższają jej temperaturę i zdąży wyskoczyć z gara, zanim ją ugotują, to wygrała życie. Ale jak nie zorientuje się w porę, to zostanie ugotowana. I wtedy już nie wyskoczy. Nam się w tej chwili powoli podwyższa temperaturę, a my się godzimy z tym. Za jakiś czas zapomnimy, że kiedyś było chłodniej i, i przyjemniej i przyjmujemy podwyższającą się temperaturę za normę. No i zostaniemy ugotowani. Za chwilę będzie za późno. To, co się w tej chwili dzieje, to jest przemyślana strategia na ugotowanie żaby. Obniżają nam powoli normy na wolność, a my się do tych obniżonych norm przyzwyczajamy. Za chwilę będziemy dziękować władzy, że pozwoliła nam wyjść z domu. Jest super, bo możemy zrobić zakupy w galerii. Wow! Jest dużo takich, co myślą, że to ograniczenie wolności jest dla dobra wszystkich. A ci, co nie chcą się gotować w tym garze, są szkodliwi społecznie, bo roznoszą zarazę i tym samym narażają wolność innych do bycia niezarażonym. I co zrobić z takim diktum?
Ale autodestrukcja systemu została aktywowana, a oni są członkami tego systemu. Ich wolnością jest wybieranie bycia programem tego systemu. W związku z tym mają wolność do wybrania autodestrukcji. Dziękuję Państwu.